Cześć wszystkim, witam na kanale Crypto Business. Dzisiaj chciałem pokazać Wam kolejny bardzo interesujący projekt, jakim jest GSX Coin. A więc zaczynajmy. A więc GSX Coin pochodzi od Apollo. Jak może wiecie, na tym kanale 2 lata temu była seria filmów na temat tego wspaniałego projektu, jakim jest Apollo. Przez te 2 lata projekt ten się bardzo rozwinął i zaczął wprowadzać w życie swoje subprojekty. Jednym z nich jest GSX. Wydaje mi się, że przez to, że jest to robione pod patronatem właśnie Apollo, powoduje to, że ten GSX Coin może być utożsamiany jako bardzo rozsądna i bezpieczna waluta. Ok, jakie są główne cechy GSX Coina? A więc GSX Coin jest to stablecoin, takim jak na przykład Tether czy też USD Coin. Obecna wartość jednego GSX Coina jest to mniej więcej niecałe 5 centów. Ale jakie są najbardziej wyróżniające cechy GSX-a od innych stable coinów? Pierwszą rzeczą jest to, że posiadacze tego GSX-a dostają cykliczną dywidendę. Czyli wystarczy, że macie jakąś określoną liczbę GSX-ów na swoim portfelu i dostaniecie od tego derywatywę w postaci dywidendy właśnie dodatkowych GSX-ów. Więc wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo ciekawa rzecz, gdyż pasywnie możemy zarobić naprawdę ciekawe pieniądze. I kolejną rzeczą jest to, że GSX Coin rośnie w swojej wartości wraz z upływem czasu, a więc jeśli kupimy go za w tym momencie niecałe 5 centów, możemy spodziewać się, że w najbliższych miesiącach, tygodniach cena ta wzrośnie, a więc jest to bardzo ciekawa okazja na lokatę kapitału. A więc czemu tak w ogóle się dzieje? A więc genezą tego wszystkiego jest to, że Apollo posiada swoją kopalnię złota o powierzchni 3000 hektarów, w której właśnie wydobywane jest owo złoto. Jest to swoisty backup, swoiste właśnie wzmocnienie GSX-a, które właśnie pozwala na to, że dodatkowe środki mogą być wprowadzane do obiegu właśnie całego environmentu GSX-a. Dzięki temu właśnie możliwe są bardzo ciekawe dywidendy, rozwój całego coina oraz jego wzrost wartości. Jeśli chcielibyście pozyskać jakieś GSX coiny, w tytule, to znaczy w opisie tego filmu będzie link, referral link mój. Dzięki niemu obydwoje z nas dostanie dodatkowy bonus, a więc polecam. Oczywiście całe to wideo to tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, a nie finansowa porada. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.